Ciekawe fragmenty z książki Wędrówka dusz, którą napisał dr Michael Newton, część druga. W drugiej części najciekawszych fragmentów z książki Wędrówka dusz z relacji pacjentów dr Michaela Newtona można dowiedzieć się o déjà vu, karmie, miejscach w świecie duchowym, które dusze zazwyczaj odwiedzają po śmierci, omawianiu życia z przewodnikiem, samobójstwie oczami duszy, Radzie Starszych. Opiekunka, przewodniczka, którą ma obecnie mój pacjent, była kiedyś dawno temu bliską osobą w jego życiu. Dr Newton. Czasami na Ziemi, kiedy dwie osoby patrzą na siebie, mogą mieć wrażenie, że znały się już wcześniej. Pacjent. To jest déjà vu. Newton. Czy gdyby twoja opiekunka nie pokazała ci swojego wyobrażenia w ludzkiej postaci, również by się rozpoznał? Pacjent. Cóż, naturalnie, zawsze możemy rozpoznać się umysłem. Z różnymi duszami porozumiewam się poprzez umysł, telepatycznie. Prywatne rozmowy, których nikt telepatycznie nie podsłucha, można prowadzić przez dotyk, kiedy dwie dusze zbliżają się do siebie tak blisko, że dochodzi do połączenia. Newton. Dlaczego ty oraz inne dusze przejawiacie pewne cechy w różnych momentach? Pacjent. One ci pokażą, co chcą, żebyś w nich zobaczył oraz co według nich ty chcesz zobaczyć. Zależy to również od okoliczności, w jakich się z nimi spotykasz. Dusze mogą zdecydować, że w danym miejscu ukażą ci pewną część cech, podczas gdy w innym możesz zobaczyć coś innego. To, jak prezentujemy siebie sobie nawzajem, zależy w dużym stopniu od tego, co w danym momencie czujemy, jaki mieliśmy związek z daną osobą oraz gdzie się znajdujemy. Newton. Jeśli w każdym z naszych poprzednich wcieleń mamy inną twarz, to którą z nich przybieramy w okresie pomiędzy życiami? Pacjent. Mieszamy to. Przybierasz te cechy, jakie osoba, którą widzisz, najbardziej skojarzy z tobą. Zależnie od tego, co chcesz przekazać. Pacjent. W innych życiach miałem twarze podobne do tej, gdy byłem kowbojem z Teksasu. Wyglądałem wspaniale, ponieważ dobrze się wtedy czułem. To było szczęśliwe, nieskomplikowane życie. Istotne jest to, do czego dążysz, a nie to, jak wyglądasz.
Dziewiąty pacjent. To pacjent, który ma za sobą wiele tysięcy lat wcieleń. Na około 8 żywotów przed obecnym. Ludzie ostatecznie przestali spotykać się z nim u duchowych bram. Newton. Nie martwi cię, że nikogo nie spotykasz? Pacjent śmieje się. Był czas, kiedy było to dobre, ale już nie potrzebuję tego rodzaju rzeczy. Znam drogę. Nie muszę nikogo widzieć. To, że udaję się do świata duchowego bez pomocy, była to decyzja mojego nauczyciela i moja. Wiedziałem, że jestem w stanie sam sobie poradzić. Aby dostać się do celu, jestem przyciągany jak przez magnes i cieszę się z tej jazdy. Płynę na fali, na strumieniu światła. Strumień jest podobny do pasm radiowych, jakby ktoś regulował pokrętłem i znalazł właściwą dla mnie częstotliwość. Muszę iść za snopami światła. Te fale mają kierunek i ja tam podążam. Później, kiedy już się zadaptuję, mogę poruszać się bardziej samodzielnie. Na razie jestem ciągnięty i powinienem się temu poddać. Lecę w stronę właściwej dla mnie przestrzeni. Istnieją dusze, które uległy tak poważnemu uszkodzeniu, iż zostają oddzielone od głównej grupy dusz wracających do duchowego domu. Wysiedlone dusze możemy podzielić na dwa rodzaje. Te, które nie godzą się z faktem, że ich fizyczne ciało jest martwe i wracając do świata duchowego walczą z powodu osobistego bólu, oraz dusze, które w ludzkim ciele zostały wypaczone przez udział w działaniach kryminalnych. Pierwszą grupę dusz nazywamy duchami. Dusze tego typu nie godzą się na powrót do domu po śmierci fizycznej i często działają niekorzystnie dla tych z nas, którzy chcieliby zakończyć swoje ludzkie życie w spokoju. Tego rodzaju dusze są czasami błędnie nazywane demonicznymi duchami, ponieważ oskarża się je o atakowanie umysłów ludzkich w złych zamiarach. Taki duch może nie mieć żadnego związku z żyjącą osobą, którą niepokoi. Niektórzy ludzie są wygodnymi i otwartymi kanałami dla złych duchów, pragnących dzięki nim wyrazić swoją niepokojącą innych i skłonną do utyskiwań naturę. Również w głębokim stanie medytacji może od czasu do czasu wychwycić sygnały pochodzące od jakiejś istoty pozbawionej ciała, które przeważnie wzbudzają irytację lub po prostu denerwują, a zawierają różne informacje, od zupełnie nieistotnych do prowokacyjnych.
Po śmierci fizycznej zdecydowały się one z własnej woli pozostać przez jakiś czas w sferze ziemskiej ze względu na wysoki stopień niezadowolenia. Moim zdaniem są to okaleczone dusze, ponieważ są tak bardzo oszołomione i mają w sobie tak wiele rozpaczy, a nawet wrogości, iż pragną, aby ich przewodnicy trzymali się od nich z daleka. Można, stosując różne metody, np. egzorcyzmy, zlokalizować wrogie, wysiedlone istoty i spowodować, by przestały one niepokoić ludzi. Można przekonać duchy przebywające w ciałach innych osób, aby odeszły i ostatecznie przeniosły się we właściwy sposób do świata duchowego. Pozbawione ciała, nieszczęśliwe dusze, które z własnej winy czują się jak w potrzasku, gdy będą gotowe, zostaną zaprowadzone do świata duchowego, na ich właściwe miejsce. Tybetańska Księga Zmarłych, źródło wierzeń religijnych tysiące lat starsze od Biblii, opisuje stan świadomości pomiędzy wcieleniami, bardo, jako czas, w którym zło, jakiego się dopuściliśmy, wiedzie nas ku miejscu duchowego odosobnienia. Można by to miejsce nazwać chrześcijańskim czyśćcem, miejscem pokuty, odosobnienia i cierpienia. Kiedy cała zła karma zostanie usunięta, świadomość duszy ulega przemianie, a dusze przebywające w czyśćcu otrzymują pozwolenie na udanie się do nieba. Dusze, które dopuściły się grzechów głównych, śmiertelnych, są skazane na wieczny pobyt w piekle? Moja praca ze wszystkimi pacjentami oraz ich duszami przekonała mnie, że nie istnieje miejsce intensywnego cierpienia dla dusz z wyjątkiem ziemi. Powiedziano mi, że wszystkie dusze idą po śmierci do świata duchowego, gdzie każdej okazuje się cierpliwość i miłość. Dziesiąty pacjent. Dusze, które działały na szkodę innych, ponoszą za to odpowiedzialność. Jedna z dusz, która była ze mną kiedyś w grupie dusz na podobnym poziomie, za życia jako mężczyzna zranił dziewczynę, bardzo dotkliwie, i nie dołączył ponownie do naszej grupy dusz. Po śmierci i przekroczeniu z bramy spotkał się jedynie ze swoim nauczycielem, przewodnikiem. Po niedługim czasie ponownie wrócił na ziemię jako kobieta, do miejsca, gdzie ludzie byli okrutni, stosowali przemoc fizyczną. Jego pobyt w takim miejscu był zamierzony, musiał tego wszystkiego doświadczyć. W karmicznym cyklu sprawiedliwości sprawcy cierpień innych odpokutują za to jako przyszłe ofiary. Bhagavad Gita, kolejne starożytne pismo święte Wschodu, aktualne od tysięcy lat, zawiera następujący fragment. Dusze ulegające wpływom zła muszą odkupić swoją cnotę.
Pod koniec każdego życia stajemy się naszym najsurowszym sędzią przed obliczem przewodnika. Z pomocą naszych duchowych doradców oraz bratnich dusz sami decydujemy, jaki rodzaj konsekwencji naszych czynów będzie dla nas właściwy. Po spotkaniu z istotami, które powitały nas u wrót świata duchowego, jesteśmy gotowi, aby przejść do miejsca, które moglibyśmy określić mianem czegoś w rodzaju kliniki lub miejsca uzdrowień. 11. pacjent. Po rozstaniu z przyjaciółmi, którzy powitali mnie po śmierci, jestem przez jakiś czas sam. Pokonuję duże odległości, kieruje mnie niewidzialna siła. Udaję się do bardziej zamkniętej przestrzeni, która jest jak uzdrawiające naczynie. To miejsce jest przedsionkiem obszaru czystej energii. Wepchnięto mnie do środka i widzę jasny, ciepły promień światła. Dociera on do mnie jak strumień ciepłej energii. Ciekłej. Przypomina to parę wodną, która początkowo wiruje wokół mnie. Jestem zawieszony w świetle. Przenika przez moją duszę. Pozwala mi wyzwolić się z ograniczeń mojego ostatniego życia. Powoduje moją transformację tak, że znowu staję się całością. Każde ciało pozostawia w tobie ślad, przynajmniej przez jakiś czas. Od niektórych z moich ciał nigdy się na dobre nie uwolnię. Nawet jeśli zewnętrznie jest się od nich wolnym, to jednak zachowuje się najważniejsze wspomnienia dotyczące niektórych ciał. Teraz, kiedy już jestem odnowiony, opuszczam to miejsce i udaję się do innego, cichego, gdzie będę rozmawiał ze swoim przewodnikiem. Dusza przybywa do tego obszaru świata duchowego, aby przejść coś w rodzaju przesłuchania dotyczącego niedawno zakończonego życia. Przewodnicy są uprzejmi, ale dociekliwi. Z relacji badanych wynika, że opisane wyżej wprowadzenie czy też okres przygotowania często odbywa się w miejscu podobnym do pokoju. 12. pacjent. Pokój, w którym omawiane są sprawy dotyczące życia z przewodnikiem, widziane przez kolejną pacjentkę, wygląda jak pokój z dzieciństwa. W tym pokoju siedzi jej babcia, której zwierzała się za młodu w fizycznym życiu. Babcia okazuje się jej przewodnikiem. Pacjent. Rozmawiam z nią o wesołych i smutnych chwilach z mojego ostatniego życia. Wiem, że popełniłam błędy, ale ona jest dla mnie bardzo wyrozumiała. Kiedy wspominam, płaczemy i śmiejemy się razem. Później omawiamy wszystko, czego nie zrobiłam, a co mogłam była zrobić z moim życiem. Ale w końcu wszystko jest w porządku. Mój przewodnik wie, że muszę odpocząć w tym pięknym świecie. Mam taki zamiar. Nie dbam o to, czy kiedykolwiek wrócę znowu na ziemię, bo mój prawdziwy dom jest tutaj. 13. pacjent.
Popełniłam samobójstwo. Newton. Jeśli ktoś na ziemi popełni samobójstwo, to zostanie ukarany jako dusza? Pacjent. Nie, nie, nie istnieje tu nic takiego jak kara, to pojęcie ziemskie. Mój przewodnik będzie rozczarowany, gdy się dowie, że uciekłam od kłopotów i nie miałam dość odwagi, aby stawić czoło moim problemom. Wybór samobójstwa, jak w moim przypadku, oznacza, że będę musiała później wrócić i znowu mieć do czynienia z tymi samymi sprawami w innym życiu. Straciłam po prostu dużo czasu za wcześnie żegnając się ze światem. Newton. Czy myślisz, że twój przewodnik jest na ciebie zły, bo zakończyłaś swoje ostatnie życie? Pacjent. Nie, to ja sama jestem bardziej na siebie zła. Za to, co zrobiłam i czego nie zrobiłam. I on o tym wie. Pacjentka musi zobaczyć bardzo wyraźnie i w pełni wszystkie błędy i negatywne strony swojego poprzedniego życia. W miarę rozwoju wydarzeń w życiu poprzedniego wcielenia pacjentki przyjmę rolę osoby pośredniczącej w kontaktach między tamtym wcieleniem a przewodnikiem. Chcę również zainicjować zamianę ról, a mianowicie, aby pacjentka zaczęła przekazywać myśli przewodnika. Dzięki połączeniu się pacjenta ze swym przewodnikiem można uzyskać pomoc tej wyższej istoty, wskutek czego wszystko nabiera wyrazistości. Newton. Dobrze, a teraz będziesz w stanie zrobić coś niezwykłego. Policzę do 3 i będziesz mógł odgrywać podwójną rolę Klodesa oraz siebie samego. Umożliwi ci to opisywanie myśli zarówno swoich, jak i twojego przewodnika. Podczas zadawania przeze mnie pytań będzie ci się wydawać, że naprawdę stałeś się swoim przewodnikiem. Jesteś gotowy? Pacjent. Myślę, że tak. Newton. Raz, dwa, trzy. Kładę dłoń na czole badanego, aby stymulować przemianę. Bądź Klodesem i przekazuj jego myśli. Siedzisz przy stole naprzeciw duszy Rossa Feldona. Co mówisz? Szybko. Chcę, by mój pacjent reagował od razu, nie zastanawiając się nad tym, jak trudne jest moje polecenie. Pacjent. Pacjent, wcieliwszy się w postać swego przewodnika i wypowiadając jego słowa, reaguje powoli. Wiesz, mogłeś postąpić lepiej. Newton. A teraz szybko, stań się ponownie Rossem Feldonem, przejdź na drugą stronę stołu i odpowiedz Klodesowi. Pacjent. Ja próbowałem, ale nie udało mi się. Newton. Ponownie zamień miejsce, przekaż myśli Klodesa i odpowiedz Rossowi szybko. Pacjent. Gdybyś mógł, to co zmieniłbyś w swoim życiu? Newton. Odpowiedz jako Ross. Pacjent. Nie uległbym wpływowi władzy i pieniędzy. Często wspomnienia z poprzednich wcieleń przeradzają się w aktualne problemy, niezależnie od tego, jakiej duchowej sytuacji dotyczą.
Większość moich pacjentów w 75% przypadków wybiera ciała tej samej płci. Dotyczy to wszystkich z wyjątkiem zaawansowanych dusz, które w bardziej zrównoważony sposób podejmują decyzję, czy chcą mieć ciało kobiety czy mężczyzny. Kiedy wybieramy ciało i planujemy wszystko przed powrotem na Ziemię, nasi doradcy zawierają z nami pewien układ. Newton. Czego on dotyczy? Pacjent. Zgadzamy się na to, by nie pamiętać innych wcieleń. Newton. Dlaczego? Pacjent. Lepiej jest uczyć się, mając do dyspozycji czystą tabliczkę, niż z góry wiedzieć, co cię czeka. Każdego dnia w chwilach refleksji podczas medytacji lub modlitwy docierają do nas w postaci pojedynczej myśli, wspomnienia zawierające informacje o tym, kim rzeczywiście jesteśmy. Okres pobytu w świecie duchowym, podczas którego mają kontakt ze swymi przewodnikami, przygotowuje ich do spotkania z grupą istot wyższych, Radą Mistrzów, Radą Starszych. Ta swoista komisja jest zazwyczaj złożona z 3 do 7 członków. W świecie duchowym panuje wszechogarniające przebaczenie. Najbardziej niezwykłą cechą świata duchowego jest stała świadomość istnienia potężnej siły mentalnej, kierującej wszystkich ku niezwykłej harmonii. 14. pacjent. Z tego co rozumiem, ta forma istnienia w sferze niematerialnej odbywa się po rozmowie z przewodnikiem na temat całego życia i po wizycie u Rady Starszych. Newton. Czy widzisz nad oraz pod sobą inne dusze, podróżujące w jakimś określonym kierunku? Pacjent. Owszem. To tak, jakbyśmy rozpoczynali w różnych strumieniach, a potem wszyscy powracający po śmierci zbierają się razem w wielkiej rzece. Można podróżować również w większym skupisku dusz. Opis tego zjawiska. Znajdujemy się w morzu energii, gdzie każdy z nas kręci się powoli w koło. Potem czuję, jakbym był znowu odciągany w kierunku małego dopływu, gdzie jest ciszej. Dalej od myśli tak wielu z umysłów. Zbliżam się do tych, które znam. Jesteśmy jak łososie płynące w górę rzeki, aby złożyć ikrę. Wracamy do domu. Gdy się tam dostaniemy, nie będziemy już nigdzie popychani, będziemy mogli wówczas swobodnie unosić się w przestrzeni. Bliżej miejsca docelowego widać długi korytarz, wybrzuszony w niektórych miejscach w formie arkad, a w nich dusze, plamki światła połączone w grupy. Wyglądające jak winogrona, emanujące na zewnątrz światło. Ja idę do swojej grupy. W pewnej odległości przypomina to długiego robaczka świętojańskiego, którego boki rytmicznie wybrzuszają się i chowają. Inni pacjenci określili to miejsce jako unoszące się w powietrzu kaskady balonów, wiązki olbrzymich, półprzezroczystych żarówek, gigantyczny strumień przezroczystych baniek. Jest wiele korytarzy. Czuję się związany z duszami z innych korytarzy ze względu na związki z przeszłości. Mózg w znacznym stopniu wypełnia duszę strachem oraz gwałtownością. Jest to dla nas trudne, ale dlatego właśnie przychodzimy na ziemię, aby to przezwyciężyć.
15. pacjent. W przypadku 15 okres przejściowy trwa dość długo. Przypadek ten jest bardzo pouczający, bowiem ilustruje postawę przynależenia duszy do przeznaczonego jej miejsca, a także głęboki szacunek dla tych, którzy rządzą całym systemem. Ponieważ pacjentka ta jest osobą mniej doświadczoną, a także nieco podenerwowaną tym, co widzi, otrzymujemy inną interpretację duchowego przewodnictwa w związku z przydzieleniem dusz do poszczególnych grup. Wraz z pacjentką udałem się do miejsca, w których zazwyczaj przybywa w świecie duchowym. Pacjentka. Widzę ludzi, których znam. Niektórzy są z mojej rodziny, lecz nie potrafię się do nich dostać. Ojciec zawsze będzie w moim umyśle, jeśli bym go potrzebowała. Nauczę się lepiej myśleć telepatycznie. Ojciec nie należy do mojej grupy dusz. Muszę pewne rzeczy sama przemyśleć, wraz z podobnymi do mnie istotami. Pacjentka dotarła do swojej grupy dusz. Kontakt umysłowy z osobami pomiędzy członkami grup nie stanowi zakłócenia ich energii, jeżeli odbywa się we właściwej porze. Każdy tu przebywa w przydzielonym swojej grupie miejscu i nie wędruje odwiedzając innych, ani nie nawiązuje z nimi zbyt często kontaktu umysłowego. Pomiędzy grupami przemieszczają się najczęściej dyrektorzy. Tak się sprawy mają wokół mojej przestrzeni. Kiedy dusza znajdzie się z powrotem w swojej grupie, zostaje przywołana przez Radę Starszych. Chociaż Rada nie działa na zasadzie oskarżyciela, tym niemniej dokładnie analizuje działania duszy w jej dopiero co zakończonym życiu, zanim pozwoli jej wrócić do odpowiedniej grupy. Badani mają dość często trudności z opowiedzeniem mi, co się dzieje w trakcie takiego przesłuchania. Jestem pewien, że blokady te są celowe. Rada Starszych. Oto relacja jednego z pacjentów. Po spotkaniu z przyjaciółmi moja młodsza nauczycielka zabiera mnie na zebranie Rady Starszych. Zostaje u mego boku, aby tłumaczyć mi to, czego nie będę rozumiał, oraz udzielić Radzie wyjaśnień na temat moich działań w poprzednim życiu. Czasem nauczycielka wypowiada się w moim imieniu niczym obrońca, lecz najczęściej rolę taką pełni starszy przewodnik, który przybył przed nauczycielką. Przede mną znajduje się zawsze tych samych sześciu starszych, odzianych w długie białe szaty. Ich twarze emanują łaskawością. Starsi oceniają moje zakończone właśnie życie, wskazując, jak mogłem lepiej wykorzystać swoje talenty i które postępki sprzyjały memu rozwojowi.
Wolno mi swobodnie wyrazić swoje pragnienia i frustracje. Twarze wszystkich starszych są mi znane, w szczególności dwóch z nich, wyglądających młodziej od reszty, którzy zwracają się do mnie częściej niż inni. Wydaje mi się, że potrafię odróżnić kobiety i mężczyzn. Każdy ze starszych zadaje pytanie we właściwy sobie sposób, ale wszyscy są uczciwi i szczerzy i traktują mnie sprawiedliwie. Nie mogę niczego przed nimi ukryć, ale sam czasem gubię się w plątaninie przesyłanych błyskawicznie między ich umysłami myśli. Kiedy tak się dzieje, nauczycielka tłumaczy mi, co o mnie sądzą, chociaż mam wrażenie, że nie mówi mi wszystkiego. Zanim powrócę na ziemię, starsi będą chcieli jeszcze raz mnie zobaczyć. Dusze uważają, że wróciły do domu, kiedy ponownie znajdą się wśród osób z grupy o podobnym rozwoju, w przeznaczonej grupie przestrzeni. Po śmierci fizycznej wędrówka duszy kończy się przybyciem do miejsca pobytu przeznaczonej jej kolonii dusz, chyba że jest to dusza bardzo młoda lub że powinna być z jakichś powodów izolowana. Inne dusze tworzące kolonie są bliskimi przyjaciółmi, znajdującymi się na podobnym poziomie rozwoju świadomości. Członkowie grupy mają ze sobą częsty i bezpośredni kontakt, niczym w ludzkiej rodzinie. Osoby te wykazują tyle wzajemnej sympatii i wrażliwości, że przekracza to wszelkie nasze wyobrażenia. Drugorzędne grupy dusz tworzą rodzaj społecznej grupy wsparcia, której członków nie łączą już tak bliskie stosunki. Takie większe drugorzędne grupy istot składają się z gigantycznych zespołów skupisk pierwszorzędnych. Nigdy nie słyszałem, aby grupa drugorzędna liczyła mniej niż 1000 dusz. Pierwszorzędne skupiska dusz tworzące jedną grupę drugorzędną wydają się utrzymywać raczej sporadyczne kontakty bądź też nie kontaktują się ze sobą wcale. Podgrupy w skupiskach pierwszorzędnych mogą liczyć od 3 do 25 dusz. Z relacji badanych wynika, że przeciętnie jest to 15 dusz. Członkowie jednego skupiska są ściśle ze sobą związani na wieczność. Często są to dusze o podobnych zapatrywaniach i wspólnocie celów, nad którymi stale pracują. Zazwyczaj wybierają wspólne życie na ziemi jako krewni lub bliscy przyjaciele. Z relacji badanych wynika, że powszechnie spotykają się w jednej grupie bracia i siostry z poprzednich wcieleń, rzadziej natomiast rodzice i dzieci. Po śmierci rodzice mogą nas powitać w bramie do świata duchowego, lecz później możemy nie spotykać ich zbyt często. Okoliczność ta nie ma związku z dojrzałością duszy, bowiem dusza rodzica może znajdować się na niższym stopniu rozwoju niż dusza potomstwa. Koniec.